Bo naprawdę 4 lata bez konserwacji dla tej konsoli to jest zdecydowanie za długo. Ludzie, nie róbcie tego co 4 lata. Dobrze, idziemy sobie do góry z naszą płytą główną, bo jestem naprawdę przy tym mega turbo delikatny. No dobra, no i no nie, <laughs> nie, suchy plac. Widzicie to? Widzicie to? Jak na 4 lata i tak fajnie długo to przeżyło, ale naprawdę, patrzcie to. Suchy plac jest tutaj i dlatego odcinało naszą konsolę. Tak samo tutaj. Widać, że konsola była w pozycji pionowej, że ona stała, bo jego nadmiar poleciał aż tutaj, naszego ciekłego metalu, a tu w tym miejscu on nam, no co zrobił? No zdegradował, no nic nie jest wieczne. Dlatego użytkownicy, jak macie piątki, naprawdę, kurde, ja rozumiem, wszystko kosztuje i tak dalej, ale no na litość boską, nie róbcie konserwacji co 4 lata, naprawdę, bo tutaj nasz klient prawie usmażył sprzęt. No, klient zażyczył sobie opcji PTM, czyli nasza pasta zmiennofazowa, zamiast ciekłego metalu w piąteczkach to też fajnie daje radę i wtedy konsola może stać bez obaw, że pojawi się coś takiego jak na chłodzeniu tutaj. O, tutaj będzie lepiej widać, wiecie co, pod światło. O, właśnie tu widać, jak fajnie zdegradował i mamy nasz suchy plac. Widać, konsola stała, bo ciekły metal spierdzielił na dół. Ja nie lubię ciekłego metalu, dlatego, że po pierwsze dzieje się coś takiego, po drugie wymaga częstszych podmian i kontroli, a po trzecie, jak sobie postawicie konsolę pionie, że będzie stała, to ten ciekły metal z biegiem czasu wam ucieknie na dół, tak jak tutaj. Dzieje się tak w co drugiej konsoli, a tutaj ktoś by powiedział, że to on uciekł. Nie, on nie uciekł. On po prostu w tym miejscu co zrobił? Zdegradował. Nie słuchajcie głupot w internetach, że ciekłego metalu nie trzeba wymieniać, albo że możemy to wymieniać co 4 lata, bo się kiedyś zdziwicie, jak wam się konsola wyłączy, już się nie włączy, bo spali wam się procesor. I naprawdę, ludziki, nie piszcie co niektórzy, bo nie mówię, że wszyscy, nie piszcie głupot, że to ciekły metal wchodzi w reakcję z rdzeniem. Nie, nie wchodzi w reakcję z rdzeniem. Ta pozostałość to jest po prostu osad po ciekłym metalu. Jeżeli chodzi o ten osad, no jest też na naszym chłodzeniu. Trzeba go usuwać. Nie wszystkie serwisy to robią, nie wszystkie serwisy to wiedzą, ale ten osad po ciekłym metalu niestety chcemy usunąć. W przypadku jakbyśmy chcieli sobie zainstalować z powrotem ciekły metal świeży, to tam, gdzie jest osad, nasz ciekły metal nie zostanie, on spierdzieli z miejsca, gdzie został ten cały osad. Dlatego to musimy usunąć. To jest pierwsza sprawa, a nawet jeżeli byśmy PTM-a tutaj dali, tą naszą pastę zmiennofazową, to i tak w tym miejscu chłodzenie będzie upośledzone, a co za tym idzie, z biegiem czasu w tym miejscu ten procesor po prostu nam się termicznie uszkodzi, dlatego zawsze mówię o tym, żeby usuwać pozostałości, czyli ten cały osad po ciekłym metalu.